Nie! Nie! No i idź stąd, idź stąd. Witam wszystkich bardzo serdecznie Impo, witam w następnym odcinku A House of Thieves, czyli dom złodziei. Jesteśmy w tym domu, w którym byliśmy wcześniej, w którym się nie udało wygrać speedruna, bo się mi to zaspeedrunować, ale nie wyszło. O, mogę to podnieść? Nie, nie mogę tego podnieść, dobra. Jakie mam zdania? Mydło, kontrolę, złoty kielich, smoothie w butelce, kawałek ciasta, kawałek pizzy, burger, puszka pana bez kogowania, patelnia, dobra. To raczej też nie, dobra. To spróbuję zrobić tego questa jak najszybciej, bo już mniej więcej wiem, jak ta mapa wygląda. Tylko może uda nam się zrobić to szybko. Mogę to podnieść? Nie mogę, dobra, weźmy coś. A co jak rzucę to tak, o, pyk, ptyś. O, to nie słyszał tego? On tego nie słyszał, kurde, mogę to otworzyć coś? O, to na przykład nie mogę. Ja wezmę, zrobię tak, że w jakimś takim dobrym miejscu to wylać. Że gdzieś o tutaj. Jak to się wylewa? To się jakoś wylewało, czy nie? Właśnie nie wiem, jak to się wylewało. O, wylałem, dobra. Ja mówię, ten sobie zszedł. O nie, na którym ten pójdzie? Pójdzie ten, dobra. Czy on też jest spowolniony na tym? O tak, on też jest spowolniony na tym, dobra, czyli możemy go tak mniej więcej spowolnić na tym, to jest git. Czy mnie zgubił już? O, on jest spowolniony, dobra, niech on sobie spowolni się tutaj, dobra, jest git. Spowolni się, słuchaj, pamiętam, że gdzieś tutaj było do schowania się, jakieś miejsce takie dobre. Do schowania się było. A nie mogę to zrobić, dobra. Wiem, że to miejsce nie jest safe, o kurde. To miejsce nie jest safe ani trochę. Spróbujmy zebrać co możemy, jak najszybciej się da. Spróbujmy tu nie zginąć po prostu. Może się uda. Nie ma też za bardzo miejsca do schowania się, dlatego musimy się streszczać i dobrze manewrować się z tym gościem. Serio? Nic jeszcze nie znalazłem, co potrzebuję? Banany może jakieś? Nie, to też nie, dobra. <gasps> Co on tu robi? Co on tu robi? O, tu mogę wejść? <gasps> On tu nigdy nie chodzi, właśnie. To jest takie miejsce, gdzie on za bardzo nigdy nie chodzi. Nie widziałem go nigdy tutaj. Jest coś tutaj? Nie, tu nic nie ma, totalnie nic. Kurde, jak mógł to otworzyć, przez to wejść. Dobra. Nie wiem, gdzie jest. Postawił pułapkę gnój jeden. To niedobrze. O, tort możemy wziąć, dobra. To nie możemy wziąć, dobra. To może... Uff, nie zbijaj, proszę. Albo dobra, zbijaj. Sam tego nie słyszy. O nie, o nie. Bo tutaj może mnie nie zobaczy. Ale idiota! <laughs> Żeby tak robić, dobra. Zbieramy co możemy stąd. O tak, to, dobrze. Coś więcej? Coś więcej? Gdzie klucza trzymasz, gościu? Gdzie klucz jest? Kurde. Dobra. Coś tutaj może? Masz to? Może? O, burger. O, burgery ja lubię. Burgery są dobre. Dzisiaj właśnie jadłem burgera. Burgery są tak pyszne. Najlepsze na świecie. O, dobra. Coś tutaj jest? Sprawdźmy, co tutaj mamy. Nie mamy nic tutaj. Okej, to? To też dobra. O, ty gnoju, dobra. Otwieraj! Otwieraj to! Ja pitole. Uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Nie mogę tego zapalić. O, nie widzi mnie, dobra. Nie widzi, to dobrze. Zrobimy tak, że użyję... A nie mogę tego już użyć, to ma chyba cooldown albo już nie mogę po prostu. I mam jeszcze zebranych? Mydło, złoty kielich, patelnia, dobra. Patelnia musi być gdzieś tutaj, okej. O shit. O nie. O nie. O nie, o nie. Uciekamy! Spadaj stąd, gnoju. No, on biegnie tędy, więc spoko. Idziemy tędy. O tak, zgubimy go, zgubimy go. Nie ma gnoju, dobra. Mydło, złoty kielich jeszcze tylko. Gdzie masz złoty kielich trzymać? Ja bym ci złoty kielich na górze trzymał, gdzieś wyżej. Złoty kielich, gdzie ty masz złoty kielich trzymać, gościu, co? Gdzie trzymasz złoty kielich? O, donat. I mydło jeszcze, gdzie ty masz mydło? Mydło może gdzieś tutaj być w sumie. Mydło, mam mydło, dobra. A złoty kielich... O! To było bliskie, o! O, kurde, gnoj Nie! Przeskakuję to, dobrze. On jest ten wolny, <laughs> frajer, frajer. Dobra. Biegnie za mną, okej, biegnie dalej za mną. Kurde, dalej mnie widzi. Frajer. <gasps> Klucz! Mamy klucz. Uff, dobra, mogę to odpalić? Nie, nie mogę jeszcze, dobra, czyli to może tylko raz odpalić, okej. Gdzie ty jesteś? O, może zaraz to otworzę szybko. Otwieraj. Jak to się otwiera? Otworzyłem, okej. Złoty kielich! Skończyliśmy wszystko, dobra, zobaczę, co jeszcze jest, tak z ciekawości. Ale zbieramy to. Skończyliśmy, nic więcej nie ma. Koniec! Zrobiliśmy to? Naprawdę? Następny poziom. Co będzie następne? <gasps> Gdzie my jesteśmy? O kurde. Łopata. Paczka nasion, tabletki. Klucz francuski. Plecak, złoty śrubokręt, dyskietka, moneta, piłka nożna. O kurde. O, zrobione. O, zrobione. Dobra. Ej, to się wydaje dziwnie jakoś. Słyszycie te dźwięki? Ale co dziwne dźwięki. Co to za miejsce dziwne? Ej, czemu to wygląda wszystko, jakby się wszystko spaliło? Piłka nożna. Bierzemy. Farba. Ta farba może się przydać. Wylałem ją? Nie wylała się jeszcze, okej. <gasps> Co jest? <gasps> Zombie! Ja pitole! O kurde! Zombie tu idą! O ja pitole, zombie tu są, ty gościu, co jest? Nie, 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 tu miałem... Co jest? Ja pitole! Pdź. Gonią mnie zombiaki wszędzie! Ja pitole, co jest? Co? O ty gnoju! Ale on szybki jest! Ja pitole, przecież nie ucieknę od nich, wszędzie zombie są! Ej, zrobiłem błąd, że się im pokazałem. Oni mnie mogą zgubić. Ja pitole, zombie to jest. Czy oni mogą mnie zgubić jakoś? Wszystko? Dobra, nie wiem. Pum! Dostał tym, a nic mu się nie stało. Co musimy zdobyć? Czemu ty kradniesz w epidemii zombie? Jo pitole! Jo pitole! To jest francuski, dobra, nieważne, szybko coś pozbierajmy. Tutaj coś? O! To może, dobra, tyle. Łe, łe, łe. To! Nie. Pum! Fucking gnoje, no co jest, no? Patrz tutaj? Nie, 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 dobra. Nie mogę tu wejść, bo to już nie zombie są. Patrz, ile ich jest. Tam jest wolne na szczęście, to dobrze. No, spadaj są gnoju. Jak ja mam się ich pozbyć? On przestał jakieś być szybkie? Ła, moneta, dyskietka, plecak, klucz francuski, łopata. Czy to jest gdzieś łopata jakaś? Już mi serce zaczęło bić szybciej, kurde, co tu się dzieje? Może mnie... O kurde, jaki szybki on jest, to jest następny. No nie, no oni są wszędzie. A, przebiegnę obok tego? Tak, a przebiegnę, dobra, jest git. Kurde, oni są szybcy, to jest problem. Mogę gdzieś tu pójść? Muszę sprawdzić to miejsce tutaj. Coś jest tutaj, klucz jakiś, o kurde. Do czego ten klucz idzie? Nie wiem, do czego ten klucz idzie. No, na razie pobiegnijmy dalej, na razie pobiegnijmy dalej. Może coś do zebrania jest, ale mniejsza, chodźmy dalej. Tam dalej coś jest. Uciekniemy im? Ja chyba im uciekłem trochę. Dobra, gonię mnie jeszcze, ale chyba ich zgubię. Tam jest złoty kielich w ogóle. Jest coś tutaj? Gdzie mogę otworzyć tym czymś, o tym? Bo ten klucz do szybkości jest na pewno. <gasps> Ja pitole, dobra. Wezmę to. Nie mogę tego wziąć. Moneta, dobra. Uhuhu!
Skoczymy! Elo gnoje! Nara! Ten klucz gdzieś musi prowadzić, ale nie wiem gdzie. Kurde. A czemu oni mnie odpuszczają? Oni powinni odpuszczać mi, no. Ten jakiś szybki też znowu jest. Tu nie mogę wejść? Ja ile to jest? Mogę tu wejść, to też nie mogę wejść. To mogę zebrać? Nie mogę. Kurde, no nie, nic nie mogę tu zebrać. Dyskietka, plecak, klucz francuski, łopata. Gdzie mogę łopatę wziąć? Może być łopata. O kurde. To będzie to też jakieś wolne. Czy ich się robi coraz więcej po prostu? Coraz więcej przybywa. O co to? Jakaś puszka. Pum! Macie z puszki gnoje. Nie wiem dlaczego mi o to, że mogę w nich rzucić. Ale to nie jest jeda. No to łopaty nigdzie nie ma, no. To jest łopata jakaś. <gasps> Mogę ich zabić? Nie, nie mogę ich zabić tym, kurde. No, pobiegam sobie tutaj, może coś znajdę ciekawego. O fuck, ile mnie goni, nie. Czemu nie mogę ich zgubić czy coś? A teraz możemy tylko namiotu wejść, mamy chwilę czasu, tylko tak chwilę mam dosłownie. Coś tu mogę zebrać? Coś cokolwiek? O, to mogę zebrać. To mogę zebrać, nie? Coś tutaj? O nie, ginę! Nie zginąłem! Co jeszcze? Klucz francuski, plecak, łopata. Klucz francuski, plecak, łopata. Skąd ja mam wziąć klucz francuski, plecak, łopatę? Skąd? Nie ma tu nigdzie czegoś takiego. Oni są zbyt szybcy, oni są dosłownie zbyt szybcy. Co typy, no. O, wylało się to. Dobra. Łopata! Jest! Teraz klucz francuski, plecak. Jest tu gdzieś plecak albo klucz francuski, cokolwiek? O ty gnoje! Dobra, wracamy się teraz tam. O, wracamy się teraz tam. Tam mogło coś jeszcze być. Jeszcze tylko plecak i klucz francuski, plecak i klucz francuski. Gdzieś to musi być jeszcze coś. Cokolwiek, coś może tu leżeć. To może, co to jest, nie? No, wychodzimy stąd, wychodzimy stąd. Fuck, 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 fuck! Dobra, dobra. Ja bym przecież tam dalej, zobaczę co w kościele, bo w tym kościele musi być jakiś jeszcze item, który musimy zebrać. Jeszcze musi być. Dlaczego ten klucz jest? Ten klucz musi do czegoś być. Ale czego to nie wiem. Musimy coś znaleźć z kluczem. Ten klucz leży tutaj, nie? Gdzie go tu zostawiłem? Tu jest ten klucz, dobra. Dam go na widoku gdzieś tutaj. O, niech sobie leży tutaj. Kiedy już do mnie idą wszyscy. Tu coś mogę zebrać? Chyba to nie mogę wejść, bo to zbyt blisko mnie. Obejdę się tak może tutaj naokoło, może coś znajdę obok. Kurde, no. Dajcie mi miejsce z tym kluczem, żeby móc otworzyć. Coś jest ciekawego? Tak otoczę ich bardzo i po prostu może uda się zgubić, ale raczej wątpię, będą mnie godziny raczej w nieskończoność. Tak mi się wydaje. On niech mi powiedział, że to będą zombiaki. Nie, tu nic nie ma w tych lasach. Totalnie w tych lasach nic nie ma, dobra. Dobrze wiedzieć. Ja pierdolę, ta mapa jest stresująca, naprawdę. Od kiedy jestem złodziejem w epidemii zombie, gościu. Epidemii zombie, złodziejem muszę być. Dobra, może to dom będzie. Cokolwiek tutaj może, gdziekolwiek. No potrzebuję klucz francuski, plecak. To plecaka nigdzie nie ma. Klucza francuskiego nie widzę. Oni już idą za mną, nie? A może ja powinien być cicho, ale może nie będą się skradać. Nie, no raczej wątpię, kurde, za mną lecą wszyscy, co jest? Dobra, zobaczmy jeszcze raz tutaj. Tu gdzieś musi być klucz francuski, gdzieś tutaj musi być, gdziekolwiek. Po prostu w jakimkolwiek miejscu, dobra, raczej tu nie ma, więc możemy uznać to, że to jest safe. To jest mniej więcej sprawdzam, więc raczej też nie. Jeszcze, o kurde, jeszcze jedno miejsce to tam, o! Ale tam pójdziemy zaraz. Idę teraz prosto, prosto strzał, prosto idę do tego kościoła, zobaczcie, co w tym kościele jest. No, dobrze, ten klucz musi być. A zgaduję gdzieś tutaj. To? No to jest szykawa, dobra, szykawa nie. Szykawa nas nie interesuje. To tyle, nic tu więcej nie ma? Nic, żeby... <gasps> Ginę chyba. Uuu, Co jest? Przeżyłem! LOL! Czy mogę jakoś wykopać może te groby, cokolwiek? Cokolwiek tutaj, nie wiem, to klucz francuski może jakiś? Czemu tu klucza francuskiego nie ma? Nic. Co jest nie tak z tym miejscem? Ja pitole, no. Może to będzie jakiś domek mały z kluczem, który tam wygląda, jakby coś to było do rozwalenia. Jakby trzeba dynamit walnąć i to było no buchnąć to. Chyba, no nic raczej nie ma, to chodźmy dalej. Obeję tą mapę tak na wszelki, żeby ją znać całą. Może to jakiś taki mały dom jest, żeby właśnie tego klucza użyć, ale nie widzę, żeby było, raczej nie. Czy po prostu gdzieś tego klucza nie zauważyłem. No, najgorsze jest to, że klucz taki nie jest zbyt duży. Chodźmy na tę stronę. Ten klucz powinien być w tym tamtym miejscu tutaj. Tych zbiegów jest mało teraz, okej, to dobrze. Tutaj może coś? Klucz gdzieś? Może coś? Nie ma nic? Obok może coś cokolwiek? W okolicach? Mogę na to wejść? Nie, nie mogę. Obok? Nie. Oj, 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 oj. Naprawdę nie mogę ich zgubić? To jest ktoś. Nie, na pewno mogę ich zgubić. Zobaczmy, co się stanie, kucnę. Kucam. Widzą mnie? Mnie nie widzą, sprawdźmy, czy mnie widzą. Ta, widzą mnie gnoje. Boże, jak oni straszni są, ja pitole. No, ja bym to chyba resetnął, bo tu nie ma tego klucza, nie wiem skąd, nie, muszę mieć inne rzeczy, bo plecak nie wiem gdzie znaleźć, nie wiem gdzie klucz francuski znaleźć. Może tutaj może jest, nie, nie widzę. Uuu, kurde. No nie mogę tego znaleźć nigdzie. Co jest, no? Jakbym wiedział przynajmniej, gdzie ten klucz można tak jakby donieść, to byłoby spoko, ale no nie wiem, gdzie ten klucz trzeba donieść. A ten kościół wydaje się jakiś taki zwyczajny bardzo, tu nie ma nigdzie takiego miejsca na klucz, nigdzie nie widać, żeby było cokolwiek. To jest tylko... O nie! To jest tylko syringe, czyli ta strzykawka. O kurde, jak blisko są mnie teraz. Plecak! Mam plecak! Dobra, teraz jeszcze klucz francuski. Tylko ja mam wyczasnąć klucz francuski, to jest pytanie. Potrzebuję tylko jednej rzeczy, jednej rzeczy. Dobra, to nic nie ma. Nic absolutnie nie ma nigdzie. Kurde, no nie wiem, gdzie jest ten klucz francuski, no. Sam klucz, największy problem, jakiś klucz zwalony. <gasps> Ginę chyba. Nie! Nie, nie, nie. Przeżyłem to! Co jest? Ej, to jest nawet dobre miejsce. Mogę tędy wejść? Nie mogę. Ale mogę przeskoczyć to. Nie! Nie! What the fuck? What the co? No gdzie ten klucz, no? Kupi klucz, kupi klucz. Tu gdzieś jesteś, nie macie. Czemu nie dali klucza nigdzie tutaj na jakieś takie, żeby łatwo było to zauważyć? Uuu! Niech oni mi jeszcze nie zrobili krzywdy, to ja nie wiem. Spadaj stąd, gnoje. Spadaj stąd. Czy to te wolni se idą? Dobrze, że przynajmniej wolni są. Hej, się to zbugował, to fajnie, zbugował mi przejście, gdzie chciałem skakać sobie. Może ten klucz francuski gdzieś tutaj. Może gdzieś tutaj jest, ale nie ma go. O fuck, dobra. O nie, ginę? Nie, dotknęli mnie chyba, no nie, dobra, jakie mam teraz rzeczy? Złoty kij, zabytkowy pociąg, dobra. To nie. To chyba też nie, dobra. Troszkę, to może. Tak, to na pewno, dobra. Może piłka? Nie. Dobra, chyba nie da się uciec przed nimi, chyba się nie da, dobra. Zebraliśmy już kilka rzeczy na start fajnych, więc spoko. Potrzebujemy też tego, dobra. Nie pitole, jak oni się wydzierają, dobra, mniejsza. Idziemy. Chyba nie da się nic z tym zrobić, żeby oni nas znaleźli, dobra. Zobaczmy, co jest tutaj, coś tutaj ciekawego. Tost, nie? To może, cokolwiek z tego? Nie, dobra, nic. Mydło? Nie, to? Tu był klucz francuski! O, wygnoje jedne, no nie! Tu był klucz francuski. Ale to... Ale bullshit, no nie, no nie wierzę, coś tutaj...
Odsuń się ode mnie. Nie, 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 dobra. Co potrzebujemy? Świeca, diament, łopata, złoty kielich. Ja te itemy zmieniły położenie, to jest nie fair. No chodźmy tam najpierw. Tych zombiaków póki co jest mało, to więc spoko bardzo. Nie wiem, gdzie one są, ale jest ich mniej. Jak mniej, to lepiej. Tutaj? Kielich. To niepotrzebne nam. Diament, okej. Coś tutaj? Cokolwiek? Świeca, dobra. Przeskoczę przez nich! Przeskoczę przez nich! O, dobra, przeskoczyłem! Łopatę tylko jeszcze! Jeszcze tylko... Łopatę mam! Wygraliśmy tą grę! Elo, zombiaki! Bum! Wygraliśmy grę! Uuu, tym razem było łatwo. No czasami trzeba chyba skipnąć, jak się po prostu nie wie. Ja pitole, to było stresujące. Dobra. Ostatni poziom. Co to jest? Schostuj grę, dołącz do gry. Co to? Ej, tu można grać multi? Ej, co jest? Ej, multiplayer można grać? Wróć. Ej, tu można jakiś multiplayer grać, patrzcie, ty. Chcecie, żebym zagrał to z kimś? Mogę zagrać to z kimś, jak chcecie. Dobra, a co my tu mamy? Mamy jeszcze... Zrobiliśmy te wszystkie levele tutaj. Wszystkie. Oprócz tego, bo to jest ten level Undead. O, trzy gwiazdki mam na level Undead. Jest jeszcze level Santa. Możemy zrobić level Santa. Zrobimy ten ostatni level. To będzie chyba ostatni odcinek tej gry. Tak, to będzie ostatni odcinek tej gry. Co musimy zrobić? To jest stąd może? O, to na pewno musimy zabrać, dobra. To będzie ostatni odcinek. Ale tu ładnie jest. I po prostu, jak będziecie więcej odcinków, to my coś nagram właśnie multiplayer z kimś tutaj, bo to jakiś opcja multiplayer jest w ogóle coś ciekawe. Okej. Tam jest jakiś gościu, jakiś rudy typ idzie sobie tam, dobra. Siema, rudy człowieku, cześć, co tam u ciebie? Masz śmieszne włosy, takie bardzo kolorowe, wiesz? Niebieski ładniejszy moim zdaniem. <laughs> O, prezent, dobra. O, no nie, to jednak to nie potrzebowaliśmy tego. Tego też nie, tego też nie, tego też nie, dobra. To może? Mogę to otworzyć? Nie. No, na pewno może grać nie będę póki co, bo nie chcę go denerwować, jeszcze nie teraz. Klucz. Mamy klucz. Do jakiejś ciekawej rzeczy bardzo. Dobra. Zobacz, musimy ogarnąć, do czego ten klucz jest. Ty masz dwie pary drzwi do łazienki, ale ty jesteś bogaty gościu, wiesz? Dać może na razie miejsce, gdzie... On tu idzie chyba, nie? Idzie tutaj. Kurde. O nie, nie, zobaczył mnie. Nie, frajerze, odsuń się ode mnie. Odejdź. Mogę przeskoczyć? Nie mogę. O shit. O shit, gościu. Pyk. Nie, nie mogę tu. O fuck. Dobra. Nie ma tu nigdzie, żeby się schować. Tędy. Ja pitole. Ty no odczep się ode mnie w końcu, typie. Co ty chcesz ode mnie? Dobra, nie zajdzie mnie tutaj. Nie zajdzie mnie. Nie! No co za frajer, no! To było nie fair. Dobra, jeszcze raz w takim razie. Czy ja się napiłem? Napiłem się tego. No dobra, nie będzie. Kurczak! No, na śniadanko takie rzeczy mi dajesz, kumplu, to dziękuję, dziękuję. Dobra, zobacz, co ty tu masz. O kurde. O nie wiem, jak on jest tam, to chodźmy do kuchni. Pyk! Ej, bo coś ci tam spadło, ci wiesz? Coś ci spadło. Ej, nie musimy mu dać zauważyć chyba. To jest najważniejsze. Bo on będzie biegał w nieskończoność, on nie odpuści chyba nigdy, jak będziemy tak biegać. Co zrobić? Ja pitole, jakie odgłosy to ma dziwne. O! To weźmiemy, dobra. Nie chodź, nie idź do kuchni może, co kumplu, bo ja to w kuchni sobie jedzenie robię.
Kurde! Ej, to nie fair. O nie! Wziął mnie naokoło! Ej, to będzie trudne. To jest naprawdę trudne. O, daj, napiję się. Om, niom, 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 niom. Dobra. Spadaj, gościu, stąd, spadaj stąd. Nie przychodź tutaj. Dobra, coś stąd? Cookie! O, ale fajne cookie. Dobra. Coś tutaj? Nie ma nic, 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 dobra. On tu rzadko przychodzi w te miejsce. O, kurczak tutaj w tym miejscu. Co tu robi kurczak, lol? Co tu robi kurczak? Coś tutaj może? To może coś? Globus? Nie, globusa nie chcę. Dobrze. Coś stąd? Może... O kurde. Nie, zobaczył mnie! Gdzie mogę się schować? No nie! To nie ma miejsca, żeby się schować nigdzie. Mogę wejść na to? O, elo, nie dosięgniesz mnie tutaj. Nie ma, nie ma, nie ma. No i idź stąd, idź stąd. To co, do ty gnoju, co ty sobie myślisz? Czy on ma czapkę w domu? Czy on nosi czapkę w domu? Patrz, o tam, o tam, widzisz? O tam, o tam, widzisz? Patrz. O tam coś się dzieje, o zobacz. Ktoś zbija ci tam, zbija ci rzeczy tam. Ej, gościu, zobacz, tam. No o co ci chodzi? Czemu nie idziesz tam? No nie, no. Jeszcze raz. Ej, to będzie trudniejsza misja, bo jego się zgubić na tej mapie. Po prostu się nie da go zgubić, nie można się pokazać mu ani trochę. Dobra, początek możemy zespeedrunować raczej, mi się wydaje. Potem tutaj początek, gdzie jesteśmy w tym domku. Znaczy w domku, w tym miejscu. Coś tu ciekawego będzie? Nic nie ma, dobra. Coś stąd może? To nie, to może, to też nie, to też nie, to też nie. To może? Masz tam? To nie, to nie, to nie. O, klucz tu zawsze jest, dobra. Gdzie on jest? Jest na górze. Wydaje mi się, że nie ma go na górze. Otwieramy to. Otwórz. Dobra, to jest jego biuro. Co tu masz? Pokaż, co tu masz. Coś ciekawego? Ej, może on tu nie zagląda, czy coś. No bo tu nic nie ma. Tak dosłownie. Może on tu po prostu nie zagląda ani razu. Dobra. Może być spoko. Miejsce, dobra. Pójdę tutaj. Nara, gościu. O, dużo rzeczy fajnych. Tablety, dobra, weźmy. Coś może stąd papier, nie, nie chcę papieru. Stąd to chcemy, dobra. Tutaj coś będzie. O, jego sypialnia. O, jakiś prezent wielki, ja pitole. Ten chyba idzie do nas. Tutaj coś może? Nie, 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 to też nie. No nie, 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 czemu tędy idziesz? Spadaj stąd. Nie, no co jest? Ale tu nie ma nigdzie szafa. O, szafa do schowania, jednak jest szafa, dobra, jest git. Da się przeżyć w tej grze, dobra, nie jest aż tak źle. Nie jest krytycznie, jednak jest szafa do schowania, dobra, to musimy tu się chować w tym miejscu. Gdzie on jest, to jest pytanie, nie? Co? Jak on słyszał? Dobra, ale nie wie, gdzie jestem. Kurde, idzie tam tutaj. Dobra, jest dobrze. My idziemy do góry. Okradnijmy go wszystkiego, co tu ma. Co tu masz? Masz coś tutaj ciekawego? Więcej czy nie masz? Chyba już nie masz nic więcej. Chyba ukradliśmy wszystko, co mogliśmy. Dobra. To musimy jeszcze... Zielony prezent, zabawkowy pociąg, czerwony prezent, ciastko. Musimy jeszcze prezenty pograć. Siema, gościu. To jest bardzo niebezpieczne miejsce. Dobrze, tu jest takie zaokrąglenie. Chodź, chodź. Dobrze. To jest zaokrąglenie. Gdyby jest zaokrąglenie, to prezent. O, czerwony prezent, dobra. Wezmę go. Ej, siema. Ja stąd idę. O kurde, pułapkę postawił. Pyk! Nie mam mnie. Schowałem się, hehe, nie mam mnie gnoju. No to ci ukradłem. To wyjdę. Wszedłem. Na górę mogę pójść chyba. Nieważne. Nie mogę pójść na górę. Masz tutaj? Nie masz? Dobra. Ja się chowam tutaj. Pyk! <laughs> Czekaj, coś się sprawdziliśmy. Dobra. Nie wiem, czy możemy wyjść. To i teraz kuchnię całą.
Dobra, dobra. Coś ciekawego jest? Nie ma. Co my potrzebujemy? Zielony prezent, zapalkowy pociąg, ciastko. Dobra, potrzebujemy tu jest ciastko. I teraz szukamy tylko prezenty, same prezenty. Czyli, czy są to jakieś prezenty? Średnio widzę prezenty jakiekolwiek tutaj, ale przeszukajmy wszystko dokładnie, bo to mogą być prezenty. O kurde, jakieś fajne ciasto, jakieś żelki fajne. Nie, to nie są prezenty. No nie wiem, gdzie on idzie teraz. <gasps> Tu idzie, kurde. Chodź. Dobrze, idziesz tutaj za mną, dobra. Chodź, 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 chodź. Przebiegniemy się, przebiegniemy się tak, żeby sportowo było, nie? O, on mnie nie widzi, zgubił mnie. Zgubił mnie. Tylko szkoda, że nie mogę tego tak jakby nie demolować, tylko wiadomo, o co chodzi. Zniszczyć sobie. O, chodzi w dół. Bardzo dobrze. Dobra. Prezent. Misio, dobra. Potrzebujemy jeszcze zabawkowy pociąg jeszcze musimy znaleźć, tylko pociąg musimy znaleźć, koniec. Znaleźć pociąg, koniec gry, dobra, zrobiliśmy. Przeszliśmy grę, przeszliśmy całą grę, dobra. Zobaczmy jeszcze raz, jak wygląda misja w tej grze. I tak, zrobiliśmy wszystkie misje w tej grze. Oczywiście nie są na trzy gwiazdki, nie zrobiliśmy tego idealnie. Moglibyśmy, to wymaga trochę farta i ten, i znania po prostu położenia itemów i to tyle. I znania mapy po prostu. I to tyle. Żeby zrobić na trzy gwiazdki, ale wydaje mi się, że nie ma sensu robić tego na trzy gwiazdki, bo to tak jakby nic nie odblokowuje nowego, tylko po prostu to jest, jak szybko się zrobi daną mapę. No to bez sensu to robić po prostu drugi raz wszystko. Dlatego wydaje mi się, że zakończymy tę serię tutaj. To jest ostatni odcinek z tej gry. Chyba że dadzą nowe misje i w przyszłości będą nowe misje, to będę mógł do tej gry wrócić jeszcze i porobić jakieś nowe misje, a na ten moment jedyne co zostało to naprawdę jakiś multiplayer, który w tej grze jest, który nie wiem, jak działa, ale jeżeli bardzo będziecie chcieli multiplayer w tej grze, możecie napisać i może znajdę kogoś, może kogoś po prostu znajdę i będziemy mogli zagrać multiplayer. A właśnie z tego, co teraz zauważyłem tutaj, to są gadżety do odblokowania. Patrzcie, możemy mieć painta, który spowalnia chodzenie ludzi, i gadżet odblokowany, czyli jakieś picie. Jakbyśmy robili to na więcej gwiazdek, byśmy mogli odblokować na przykład tą kawę. Ta kawa coś pewnie robi, te gadżety wszystkie coś robią. O, to jest najlepszy gadżet, czyli on robi pewnie, że ktoś to musi przybiec do tego. Nawet spoko rzeczy. No ale nie potrzebowaliśmy tego, udało nam się bez tego zrobić tą grę. Ale teraz dziękuję wszystkim za oglądanie! Bye bye!